Siemano, witajcie! W dzisiejszym odcinku będę grał w luźny parkour. Tak, w obby, które się nazywa luźny parkour. Podobno słyszałem, że jak się przejdzie to obby, to na końcu mm, będą kręcenia o jakieś darmowe rzeczy, które normalnie kosztują robuxy. Okej, jak widać, to jest sześćdziesiąt, to jest sześćdziesiąt eta- etapów. No tak się nazywa luźny parkour, to chyba nie jest jakiś trudny, mi się wydaje. Okej, yy, środkowy. Teraz czy da się przeskoczyć? Aha. Nie, dobra, ściana, nie da się przeskoczyć. I prawy, lewy i prawy, dobra, nie, jest dobrze. Oraz dzisiaj y, spróbuję przejść bardzo szybko ten parkour. I sześć łapek pod tym odcinkiem to, nagry-, to, się, to będzie wyścig z jakąś inną osobą. Kto pierwszy przejdzie parkour. Okej, na razie nie jest źle, bo jest, mamy osiemnasty poziom, a poziomów jest sześćdziesiąt.
Ja w sumie gram już w Robloxa od dwa tysiące dwudziestego roku i no trochę parkouru już przechodzić umiem. Hmm. Tutaj już się w sumie zaczynają problemy. No dobra. To są takie płyty, w sumie jakby taki pojemnik, z którego się pudło, z którego się skacze. Okej, co jest tutaj? Hmm. Okej, po prostu się ta płytka rusza. Oraz napiszcie w komentarzu, w jaką grę mam zagrać w kolejnym odcinku. Tu przypnę wam serduszko. No okej, mamy już połowę, można powiedzieć. I tutaj dostaliśmy no jakby nagrodę, która jest w prawym dolnym rogu. Było, że, że przeszedłem już trzydzieści piąty poziom. Już niby mamy sześćdziesiąt pięć procent. Ja w sumie patrzę na poziomy, a nie na procenty, ale no. Jeszcze, jeszcze dziewiętnaście poziomów.
Obby w sumie nie jest jakieś takie trudne. W sumie niektóre są, ale to jest jakieś łatwe. A no już spadłem. No jeszcze czternaście etapów. A, dobra. O dobra, zdążyłem. Tu się chyba zap- to zapada, ale nie jestem pewny. No na razie idzie dobrze. Oraz napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, czy, czy, czy chcielibyście part dwa z tej, z nocnej zmiany, w tym Sad Burger w Robloxie. No jeszcze pięć chyba poziomów. Chyba że jest więcej niż sześćdziesiąt, ale wydaje mi się, że jest tylko sześćdziesiąt etapów. Wydaje mi się, że jeszcze dwa etapy, no i już będzie meta. O, no już jest koniec.
Okej, tu jest kręcenie. I tutaj można zdobyć rzeczy. Na pewno te skrzydła są za robuxy i, i te włosy. A reszta to chyba jest za darmo, ale to możecie napisać w komentarzu, co się stanie, jak na przykład wydrobi, jak, jak wam się wylosują te skrzydła albo te włosy. Czy je będziecie mieli, czy, czy będziecie musieli je kupić. O, no i tu możemy założyć taką bluzkę. O, no i nam się założyło. Możemy jeszcze tu zakręcić na górze w, nad tymi kręceniami dziewiętnaście razy. No a tu chyba jest teleportacja do jakiegoś innego obby. Tutaj możemy... To pod nami się w sumie układa. No i jeszcze widzimy się za minutę i dwadzieścia sekund w następnym tym losowaniu. Ok, mamy już kręcenie. Więc i teraz co nam wypadnie? Uwaga. Kurde, prawie były te włosy. No ale okej, założę tą bluzkę. Okej, no i to tak wygląda. I tu chyba jeszcze coś mamy. Okej, i otwieramy i... Okej, mamy sprężynę do skakania. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Oraz, oraz napiszcie w komentarzu, w jaką grę następną mam zagrać. Cześć!